Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się zarobkami w Chinach i sprawami gdzieś tam około tego tematu. Pierwsze zacznę, pomimo że tego nie za, nie za bardzo to lubię, nie za bardzo w to wierzę, ale zacznę od oficjalnych statystyk, które gdzieś tam na internecie znalazłem. Źródła Wam podam tutaj w opisie, link do stron, strony są po angielsku. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli problemu tam z odczytaniem. I tak, średnia pensja w dwa tysiące piętnastym roku w Chinach wyniosła sześć tysięcy siedemdziesiąt juanów, czyli jest to trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych około. Odliczając podatek, który tutaj ludzie generalnie dochodowy jest progresywny, ale większość, lwia większość płaci piętnaście procent, czyli zostaje trzy tysiące złotych z haczykiem takiej osobie. Najwyższe zarobki były w Pekinie, dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia siedem renminbi, czyli mamy tutaj na polskie złotówki pięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych. Po odliczeniu tego piętnastoprocentowego podatku cztery tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Ja się nie doczytałem, ja się nie doczytałem, ale sądzę właśnie, że, że stawki były podane bez, bez potrącenia tego podatku dochodowego, także tutaj w tych wyliczeniach Wam potrącałem. Często też pytacie mnie o zarobki w Chinach, ile zarabia na przykład sklepowa. Często tam się pojawiają też jakieś głosy o niewolniczej pracy gdzieś w fabrykach i tak dalej. No muszę Wam powiedzieć, że oczywiście, że oni zarabiają mniej, są to, są to najmniej płatne prace i to nie tylko w Chinach, ale i wszędzie. Oczywiście, oczywiście na zachodzie, gdzie ta rozbieżność jest mniejsza i, i te stawki są jakby gdzieś tam od góry urzędowo poustalane. Jeżeli ktoś chce być tak zwanym w cudzysłowie niewolnikiem i pracować w jakiejś tam korporacji na najniższym szczeblu, na właśnie na jakiejś taśmie, czy gdzieś tam na magazynach, przy pakowaniu, w wielkich hipermarketach, to nie oszukujmy się, na całym świecie, gdzie by to nie było, czy to będzie Wielka Brytania, Norwegia, Rosja, Stany Zjednoczone, czy Chiny, czy Wietnam, czy Japonia, zawsze będzie miał przejebane. No niestety, ale to nie jest, to nie jest szczyt zawodowej kariery, to jest na przeżycie dla młodzieży, żeby dalej gdzieś tam się zahaczyć i dalej się piąć. No niektórzy, niektórzy po prostu, po prostu tak zostają i, i, i duża większość tak zostaje. Można za to przeżyć. I jeżeli chodzi o taką pracę, to pewnie i robotnik gdzieś na zachodzie na pewno będzie miał lepiej. No ale mówię, osoby przyjeżdżające do Chin, Polacy czy inni Europejczycy, no w ogóle nie powinni myśleć w tych kategoriach, tak? No bo to nie jest praca dla nas, to nie jest, to jest praca stricte zarezerwowana dla Chińczyków. Może jak starczy czasu, to jeszcze coś, bo zarobki są jakby tematem pochodnym do pracy, to jeszcze coś wspomnimy. Także mówię, no tutaj pytania o pracę, te, te takie zawody jak ile zarabia sklepowa albo ile zarabia gościu w fabryce na taśmie, no są jakby nie na miejscu, tak? Wszędzie na całym świecie tacy ludzie no mają nie najlepiej, że tak, że tak to delikatnie powiem. Polak minimalnie pracujący w Chinach, Polak pracujący w Chinach minimalnie zarobi trzy tysiące złotych. To taka moja subiektywna ocena, ale gdzieś będzie koło tego, mówię minimalnie, to będzie jakieś pięć tysięcy renminbi z hakiem, plus oczywiście darmowe, darmowe mieszkanie. Jest to praca nauczyciela angielskiego w Chinach. Od tego, od tego zacznijmy i to tak, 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 tak startują, tak startują zarobki. Jeżeli ktoś chce przyjechać, to, to radzę się spieszyć, bo coraz, coraz ciężej o taką pracę, coraz, coraz zarobki są coraz niższe, a i Chińczycy coraz częściej wymagają, aby ci nauczyciele byli jednak prawdziwymi native speakerami. I teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, o co wchodzi w tych Chinach, dlaczego mnie się tutaj podoba, dlaczego, dlaczego często mówi się w mediach o jakimś boomie gospodarczym. Choć jak podałem te zarobki, one, one pewnie, pewnie do średnich jakichś tam zachodnioeuropejskich jeszcze nawet nie dorastają. Tutaj z mojej perspektywy podstawą jest to, że władza w Chinach nie, nie tłamsi tej gospodarki, nie, nie narzuca na ludzi tony przepisów, nie, nie jest tak restrykcyjna, jak, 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 jak jest to teraz na Zachodzie, jak jest to teraz w Unii Europejskiej. Dla mnie nie jest ważne, ile tu ludzie zarabiają. Ważne oczywiście, żeby zarabiali, żeby to się wszystko kręciło, żeby pracowali. I tak to tutaj się dzieje. Ale wychodzę z założenia tak, jeżeli robotnik za ma, zarabia mało, to ja kupuję od niego towar i sprzedaję powiedzmy do Europy, tam gdzie robotnik zarabia więcej, prawda? I, i, i na tym zarabia. Jeżeli teraz Chińczycy coraz więcej się mówi też o tym, że, że, że ich stopa życiowa rośnie i, i, i zarobki rosną, i tutaj e, też jest taka tendencja, że coraz więcej firm chce sprzedać temu chińskiemu robotnikowi, Chińczykowi. Coraz więcej firm eksportuje towar do Chin. Mówi się o polskim eksporcie bursztynu, jabłek, czekolady, soków, tych spożywczych artykułów. Inne firmy też tutaj, inne, inne kraje też, tutaj Niemcy wysyłają masę towaru łącznie z, z samochodami. Czyli ważne jest dla mnie to, aby się tutaj kręciło, a nie to, kto ile zarabia. Bo jeżeli zarabiają, jeszcze raz powiem, zarabiają tutaj mało w danym miejscu, to ja od nich kupuję i sprzedaję tym, co zarabiają dużo. A jeżeli tu zarabiają dużo, no to ja kupuję tam, gdzie zarabiają mało, kupuję towar, a sprzedaję tu, gdzie zarabiają dużo. I, i na tym polega, na tym polega, że gospodarka się kręci. Ale co jest najważniejsze, to że ja mogę to robić. Bo jeżeli robiłbym to w Europie, to już bym miał na karku Urząd Skarbowy, ZUS, Inspekcję Pracy, kto wie, czy nie sprawy karno-skarbowe zaraz, bo, bo nie ma faktur, bo nie ma licencji na, na daną działalność.
Bo mam pracownika i nie wystawiłem mu umowy, bo pieniądze wziąłem do kieszeni, bo zro- nie zrobiłem przelewu, a wziąłem, dałem komuś pieniądze w gotówce, czy przyjąłem w gotówce. Tutaj w Chinach nie ma problemu. Jeżeli biznes jest, powiedzmy, gdzieś tam mamy obrót, czy zarabiamy te trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, to nie ma żadnego problemu. To może nam wpływać na konto. Nikt, póki co mówię, póki co nikt się, nikt się nas o takie rzeczy, że tak powiem, błahostki nie pyta. Nie ma, pomimo że de facto jest, jeżeli oficjalnie gdzieś będziecie szukać tych danych, jeżeli oficjalnie zapytacie się, to oczywiście zaprzeczy temu, co ja mówię, bo oficjalnie przepisy tutaj istnieją. Widzicie moje poprzednie filmy, możecie sobie obejrzeć. Przepisy sanepidowskie tutaj istnieją, podatkowe, przepisy ruchu drogowego tutaj istnieją, a widzieliście na filmach, zresztą na tym tutaj przed chwilą też był jakiś tam moment, gdzie byliśmy na ulicy. Widzieliście, jak ludzie jeżdżą. Widzieliście, że obok stoi policja i nie reaguje. Widzieliście na moich filmach, że ludzie sprzedają na ulicy jedzenie, choć nie tylko. I robią to i de facto nikt ich nie gania. Jeżdżą nielegalni taksówkarze, tak zwane mototaksi. Stoją, może raz na tydzień ktoś ich przegoni. Nic więcej, nic więcej się im nie dzieje. Oni też nie są ujmowani w tych średnich zarobkach. To też musimy sobie zdać sprawę, że ta chińska szara strefa bardzo dużo wypracowuje dla Chińczyków samych. Widzicie na tych filmie na ulicy, jaki jest ruch, jakie jeżdżą auta, jak te miasta wyglądają. Ja jesteśmy naprawdę w średnim mieście. Changsha, prowincja Hunan. Nawet, nawet takiej z przewagą na, że prowincja Hunan jest taką biedniejszą prowincją w Chinach. Także w tym sensie, w tym sensie, w tym sensie na pewno jest w Chinach lepiej. Jeżeli mamy jakąś inicjatywę, możemy robić. Urośniemy do pewnego pułapu, naprawdę już mówimy o jakimś porządnym pułapie, no to oczywiście wejdziemy w te tryby systemu, systemu, który faktycznie wtedy już nie jest prosty, jakiegoś tam podatkowego, fiskalnego i to będzie nas dotyczyło. Ale skala, skala, jaką powinniśmy osiągnąć, aby wejść, tak naprawdę, naprawdę jest naprawdę dosyć, dosyć wysoka i, i będąc w połowie tego, tego powiedzmy, gdzie jeszcze Chińczycy przymykają oko, już możemy mówić, że, że jakiś tam sukces osiągnęliśmy, bo tak jak wspomniałem, znam, no może przykładami się posłużę. Nie nazwiskami, a przykładami, nie będę miejscowości podawał, ale znam Polaków, którzy byli nauczycielami języka angielskiego.
Później dawali korepetycje sobie gdzieś tam popołudniami. Później wynajęli osobne mieszkanie i otworzyli szkołę języka angielskiego, której nigdy nie zarejestrowali. Działają już kilka lat, mają reklamy, mają szyldy, mają, mają, mają uczniów. Wiecie, no pomyślcie sobie tak nawet na, na przykładzie polskim. Wynająć mieszkanie, kupić trochę krzeseł, jakaś tablica, żadne koszta. Ale jeżeli pomyślicie już zaraz tak, sanepid, bo tam dzieci przychodzą, e, faktury, każdy pracownik, jeżeli macie jakiegoś tam lektora, pracownika, no to już mu trzeba wystawiać wszelkie papiery, bo nie daj Boże, nawet jak jest kolegą, ale później się pokłócicie i, i, i gdzieś na was doniesie. To wszystkie składki zusowskie i, i tak dalej będziecie musieli do tyłu płacić. Kolejna sprawa to rodzice, zaraz będą pytali się o faktury. Jeżeli nie wystawicie, to zaraz was ktoś gdzieś tam i tak dalej. No w Chinach, w Chinach nie ma, nie ma z tym problemu. Są ludzie, którzy handlują gdzieś tam na Allegro. Są ludzie, którzy robią serwis dla, dla większych firm tutaj, czy dla przedsiębiorców. Pieniądze czasem naprawdę przez prywatne konta idą duże. Nie mówię, że wszyscy dużo zarabiają, ale, ale, ale te powiedzmy minimum, jeżeli są na swoich jakby na swoich, na swoich rozliczeniach, to te minimum dziesięć tysięcy. Minimum dziesięć tysięcy złotych, złotych mówimy. No i żeby to zarobić, oczywiście obrót musi być znacznie większy. To może przechodzić przez konto i naprawdę póki co się nikomu nic nie dzieje, tak? Oczywiście to jest wbrew przepisom. To jest wbrew przepisom, ale to działa. To jest to działa, bo, bo no Chińczycy mają trochę inne podejście do przepisów, do litery prawa, niż jest to w Europie, w Unii Europejskiej i w Polsce. Czyli jeszcze raz powiem, nieważne ile zarabiają, tylko ważne, czy się kręci, czy się nie kręci. I czy jest bieda, nie ma biedy. Ludzie zawsze będą bogatsi i biedniejsi. Mam nadzieję, że będziecie starali się dołączyć do tych bogatszych. Zaryzykować trzeba trochę, trzeba trochę mieć pieniędzy odłożonych. Właśnie takiej żywej gotówki może można i na zachód wpierw pojechać, odłożyć i przycisnąć na dwa etaty, później przyjechać tutaj do Chin, jeżeli na własną rękę działać. A jeżeli faktycznie chcecie mieć stabilne życie, chcecie mieć pieniądze stałe, wszystko mieć elegancko w papierach, jeżeli takie sprawy was interesują, fakturki, lubicie to, bo, bo ja po prostu bym nic nie zaczął, gdybym w ogóle nawet, gdybym, gdybym nie musiał płacić tych vatów, sratów, zusów, srusów, ale miałbym wypełniać już tylko te papiery, to ja już, ja już, ja już dostaję szału i mówię nie, to ja nie chcę, ja już nie chcę w to wchodzić. Ja już nie chcę w to wchodzić, bo to jest dla mnie ta cała biurokracja, mówię o sobie, tak, jest, jest na tyle, na tyle nie lubię tego, że po prostu mnie już sama wizja tego wszystkiego wokoło, załatwienia licencji, pozwoleń i tak dalej. Oczywiście za to wszystko trzeba płacić, ale mówię, że gdyby nie trzeba było płacić, to i tak już mnie to zaczyna odstraszać. Sprawozdania, to, tamto, siamto, meldowanie się i tłumaczenie się w urzędzie skarbowym, że się Nie jest wielbłądem, prawda? I to, to, to już mówię samo to. Ale oczywiście do tego dochodzą obciążenia finansowe. Jakieś cofnięcia wstecz, że nam mogą, mogą zabrać. To są ludzie, słyszałem, handlowali gdzieś tam na Allegro, tu, siam, tam. Czy, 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 czy nawet firmy normalne, a później jakiś urzędas albo się pomyli, albo się inaczej zinterpretuje przepis i musicie wszystko tego. Tu, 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 tutaj póki co tego w Chinach nie ma, także zapraszam, zapraszam, żebyście sobie tutaj jakiś tam pomyśleli nad własnym biznesem, przyjechali i tak naprawdę nie wierzę, że, że to zrobicie, bo, bo wiem, że mówię do stu procent moich widzów, a, a, a dziesięć procent się tak de facto do tego nadaje i może jeden procent zrobi. Mam takie przypadki, że moi czytelnicy jeszcze ze starego vloga przyjechali, dobrze sobie tutaj radzą, ale to już kiedyś, kiedy indziej o nich opowiemy. Może wywiad jakiś z nimi zrobimy. A jeżeli chcecie mieć stałą pracę, lubicie te, te papierki i chcecie mieć wszystko, wszystko poukładane z góry do dołu, wiecie, że, że pod koniec miesiąca dostaniecie tyle i tyle i nic więcej i tak do końca życia, kredyt na telewizor, wakacje i tak dalej, będziecie, będziecie żyć bezpiecznie, no to oczywiście zostańcie w Europie, jedźcie do Wielkiej Brytanii, czy nawet do Szwajcarii, Finlandii, bo słyszałem tam teraz mają przegłosować coś takiego, że każdemu obywatelowi, bez względu czy pracuje, czy nie pracuje, jakieś tam porządną pensję będą wypłacać. Także wybór należy do Was, tak? Pozdrawiam, dziękuję. Proszę oczywiście zalajkujcie, żeby gdzieś to tam się bardziej rozeszło. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Cześć.